Jako Stowarzyszenie Sztuk Wszelakich rozpoczęliśmy Lato w Teatrze, czyli półkolonie teatralne dla dzieci z różnych środowisk. Różnorodne grupy się tutaj spotykają po to, żeby ze sobą współpracować i stworzyć bardzo fajny spektakl. Projekt jest możliwy dzięki Instytutowi Teatralnemu, który wyłożył na to pieniążki. Również pan prezydent miasta Białegostoku, zarówno gmina Zabłudów dołączyła się do tego projektu, Dom Dziecka, którym bardzo dziękujemy za to. Przygotowywany jest spektakl w różnych grupach. Mamy grupę aktorską, gdzie dzieciaczki właśnie ćwiczą role swoje. Mamy grupę reporterską, jest grupa muzyczna, która uczy się śpiewać, grać na instrumentach i która również włączy się do spektaklu. Jest grupa scenograficzna, dzięki której będzie możliwość gry na scenie. Tworzą nam całą scenografię, lalki. Mówimy o tym, że każdy z nas jest potrzebny. Nieważne skąd jesteśmy, nieważne jacy jesteśmy, razem tworzymy jedną całość i o tym będzie spektakl, o tym, że właśnie w jedności jest siła.
Na początku tych półkolonii mieliśmy wybór, do której grupy przyjdziemy. Ja wybrałam muzyczną, bo bardzo lubię śpiewać.
Bardzo mi się tutaj podoba, ale nie było aż tak trudno wszystkiego się nauczyć, bo ja myślę, że jestem w tym bardzo dobra i dla mnie nie było jakoś za trudno.
Jesteśmy grupą dziennikarsko-reporterską. Bierzemy udział w półkoloniach z teatrem Arkadia.
Widzieliśmy pracę dziennikarzy Radia Bialystok, telewizji i Gazety Współczesnej.
Nikt nas nie pokona, zniszczymy tego potwora. Liczymy do trzech i kończy się. Raz, dwa, trzy, znikaj ty! Hurra! Zwyciężyliśmy! Przyjaźni jest moc! W jedności siła, w różności moc. Trzymając się razem, zwyciężymy wszelką złość. W jedności siła, w różności moc. Trzymając się razem, zwyciężymy wszelką złość.